Podoba mi się, mam dobre przeczucia, że mi wejdzie ten kurwa kupon, szczerze mówiąc właśnie bardzo jestem z niego dumny. No ale
Tak. Siemanero, z tej strony AutoTyp. Dzisiaj się zwaniamy z Jarkiem troszeczkę spontanicznie, na szybko, bo ledwo kolejka się skończyła, zaczyna się następna. Czasu może nie ma za dużo, ale postanowiliśmy zrobić coś nowego. No.
zrobiliśmy to, co zazwyczaj przed nagrywaniem jakiś tam dyskutujemy na temat typów i kuponów, które potem wam prezentujemy, a teraz zrobimy po prostu to, co dzieje się zwykle poza nagrywaniem, zrobimy to przy was. I wydaje mi się, że to jest dobre, bo przez to po prostu poznacie więcej może naszych pomysłów, tak naprawdę na więcej różnych meczów i z tego sobie już każdy wybierze, co tam chce, a kuponu jako całość nie przygotowaliśmy, no bo nie wrzucaliśmy tego jeszcze w całości.
Nie to, że ogólnie tak będziemy robić non-stop, ale po prostu nie mieliśmy wcześniej czasu, żeby się ogarnąć z tym wszystkim, także a może będzie, zobaczymy, nie?
No a może i będziemy też taki robić, zobaczymy.
W każdym razie już nie przedłużajmy.
Zobaczymy, co wejdzie. No.
Ja nawet nie wiem za bardzo, znaczy ja wiem, kto co gdzie gra, ale gdzieś tam na początek ja nie wiem, co się zaczyna jutro, w sobotę, jakie mecze grają.
Ja będę patrzył tutaj.
Wiem, że 4, nie?
No.
Weź tam sprawdź, co jest na początek, bo ja tam sobie na szybko spojrzałem, ale na przykład już teraz nie pamiętam, co gra jutro.
No to dobra. Na sobotę, bo to są akurat, w sumie ja się skupiłem głównie na sobocie w moich tych, które zaraz podam pomysłach, ale na sobotę no to mamy Crystal Palace z Liverpoolem, Southampton z City, Everton z Arsenalem, Newcastle z Fulham, więc 4 takie mecze.
No tam.
Nie wiem, chcesz zacząć, czy mam powiedzieć, co ja w ogóle... Po jednym będziemy po prostu lecieć i omawiać, nie tak, że wszystkie...
Nie wiem, no tam rzuca się na pierwszy, no nie, na pierwszy się w ogóle rzuca chyba właśnie ten Crystal Palace Liverpool, nie? Bo tu lider, co tam wymyśliłeś coś? Myślałeś nad tym?
Tutaj tak, tutaj mam to na swoim...
Nad tym meczem myślałeś?
Tak, mam to na swoim kuponiku <laughs> prywatnym. Zresztą mogę go też tam później wrzucić, po prostu nie chcę narzucać, żeby ktoś stawiał wszystkie od razu z mojego kuponu, ale mam to na kuponie, no i co tutaj, nie oryginalnie, ale też jestem przygotowany, że to obronić.
No.
Dlaczego? Bo mam wygraną Liverpoolu, no i niezły jest na to kurs, bo na to jest kurs, właśnie kursy też, przynajmniej kursy trzeba by podać, no to 1,50 jest około w tej chwili na to. No i teraz tak, oczywiście po tym, co się stało ostatnio, czyli Liverpool nie dał rady z Fulham, no to ktoś mógłby, wiadomo, jak powiedzieć, Crystal Palace jest w gazie i dlaczego Liverpool miałby dać radę im, ale ja oglądałem mecz, ostatni mecz Liverpoolu. Szkoda mi było, że Liverpool wygrał, lubię Tottenham i podoba mi się, że oni tak dobrze w tym sezonie cisną. Jednocześnie nie przepadam za Liverpoolem, <laughs> więc niezbyt ogólnie byłem zadowolony, ale Liverpool w tym meczu dla mnie zagrał, to był jeden z lepszych ich meczów w tym sezonie, bo Tottenham zagrał dobrze, ale to, co zrobił moim zdaniem Liverpool, oni tak solidnie grali, że po prostu to było widać, że będzie ciężko od samego początku i myślę, że na fali będąc, skoczyli na pierwsze miejsce, wyprzedzili Tottenham. Myślę, że poczuli krew, że Crystal Palace, nieważne na jakim tam gazie by nie było, tym bardziej, że teraz akurat pod koniec trochę znowu w ostatnim meczu oni z kolei spowolnili.
No.
Nie uważam, że dadzą radę takiemu po prostu Liverpoolowi i myślę, że warto po prostu za te pieniądze stawiać. To na mnie, na moją opinię.
No już muszę cię tutaj skontrować. Rzeczywiście nie, to nie jest wcale jakiś typ, który by się wydawał na ryzykowny, nie? Bo w sumie to Liverpool, tak jak mówisz, tak?
Mhm.
Lider, pójście za ciosem, tak? Jak nie teraz można wykorzystać sytuację, jak nie teraz, to kiedy? Kiedy wiesz, no jest tabaka z tymi meczami, tak naprawdę jest tyle pod rząd, że można rzeczywiście skończyć rok z dużą przewagą punktową, ale jednak nie zapominajmy, że Crystal Palace jest takim heblowym, jeżeli chodzi o te najlepsze drużyny, tak, w lidze, no bo on zatrzymał ostatnio, zatrzymuje te drużyny najlepsze, tak, czy remisując z nimi, czy nawet wygrywając, tak, wiesz, przede wszystkim strzela bramki, no gra dobrze, tak, już bardziej chyba sobie przypominam w jakieś wpadki Crystal Palace z takimi drużynami środka tabeli, albo nawet z końcówki tabeli, no, niż wiesz, niż te drużyny lepsze, nie?
No to tak. No chociażby West Ham, no teraz ostatnio. No.
Oczywiście, tak jak mówisz, Liverpool może pójść za ciosem, ale z drugiej strony wiesz, że tyle mają tych meczy i wcześniej Liga Mistrzów i teraz to, że motywacja, wiesz, co 3 dni zawodników, każdego z nich po kolei, nawet może być ponad siły, wiesz, takiego dobrego trenera jak Klopp, nie? Bo jednak musisz mieć zmotywowanego każdego zawodnika na boisku i tego, co będzie na zmianę na przykład, nie?
Mm.
I zdąży zmotywować na następny mecz po 3 dniach, a wiesz, takie spotkanie jak na przykład z Tottenhamem, kiedy walczysz o lidera, kiedy musisz wygrać tą drużynę, to się motywują, łatwiej zmotywować tych pracowników, bo żeby piłkarzy, tak?
Mm. No to wiadomo, no. <laughs> Pracownicy, no też pracownicy to są, no.
<laughs> No tak, nie. Crystal Palace w żaden sposób im nie zagraża, jeżeli chodzi o miejsce w tabeli, tak?
No tutaj wiadomo, że to jest taka właśnie, no na pewno to są na pewno argumenty przeciwko i no i nie mówię, że to jest, bo dopiero tam później wspomnę inne mecze, które tak naprawdę mam o wyższym na przykład kursie, a o które szczerze mówiąc trochę chyba mniej się nawet martwię, bo zgadzam się, że tutaj, no że nie wiadomo, no te Crystal Palace cały czas to powtarzamy, właśnie oni uwielbiają sprawiać problemy, no i to pokazują cały czas, ale no mówię, no wiadomo, zawsze trzeba podjąć jakąś decyzję. Dla mnie, jak mam podjąć tutaj decyzję, to mimo wszystko ten scenariusz, w którym Liverpool, który tak jak powiedziałem, rozkręcił się, w końcu wskoczył na te pierwsze miejsce po ciężkim meczu, ten scenariusz, gdzie ten Liverpool właśnie nie daje już sobie zabrać tego, wyszarpać tego miejsca i się go kurczowo trzyma, mimo wszystko dla mnie jest bardziej możliwy i tak samo Crystal Palace, które ofensywnie, tak, i Crystal Palace, które bardzo lubi grać ofensywnie i nie są, na pewno Crystal Palace w tym meczu też kompleksów nie będzie mieć, ale właśnie czy im to wyjdzie na dobre, bo Liverpool wiadomo, że każdy błąd i wszystko może wykorzystać w pół minuty, no po prostu kąt.
I za to jest 1,50, tak? No dobra, no to jest twoja propozycja, tak?
No, no takie coś.
Ja natomiast w tym meczu chyba pójdę w co innego, tylko musiałbyś mi sprawdzić na to kurs.
Mhm. A, no dobra, spróbuję.
Ja chyba pójdę w to, że Crystal Palace po prostu u siebie strzeli bramkę. Wydaje mi się, że z tak mocnym przeciwnikiem jak Liverpool ten kurs akurat na to zdarzenie będzie taki trochę wyższy niż zazwyczaj.
Że po prostu strzeli. Mhm. Mhm.
Może sobie
Dobra, jest to kurs, od razu mówię, całkiem nieźle, bo jest to kurs 1,57, czyli nawet lepszy, a szczerze mówiąc to jest dobry zakład, bardzo dobry zakład, że Crystal Palace strzeli.
<laughs> ile to ma? No wiesz, nie musi koniecznie wygrać, tam może napaść tyle bramek, wiesz, Liverpool może wygrać nawet z handy, tak, 4-1, 4-2, czy coś, ja tam sobie wyobrażam takie wyniki, ale wydaje się, że po prostu no, Crystal Palace strzeli tą bramkę, no.
No, no, no. Mhm. Też mi się tak wydaje, więc to...
Umówmy się, to też jest tak, że ta drużyna to też wiadomo, że nie będzie atakowała non-stop, tak, będzie miała tych mniej szans na strzelenie bramki niż Liverpool, tak, ale Liverpool będzie cały czas gniótł.
Mhm.
Jeżeli oni dobrze wyjdą z którąś kontrą i jeżeli gdzieś tam błąd popełni Liverpool w obronie, no to tam wepchną jedną bramkę, no.
No, pewnie, że tak.
Nie ma.
Wydaje mi się, że szczerze mówiąc to jest bardzo dobry właśnie zakład.
Ej, no to fajne, no to mamy pierwszy mecz omówiony, no nie będziemy omawiać wszystkich 10, <laughs> bo to bez sensu.
No, no.
Wybierzmy sobie jeszcze jakieś spotkanie, jakieś ewentualnie dwa, no bo to też nie ma czasu, a to znowu nie będzie trwało pół godziny materiał, także co tam jest?
No to ogólnie mówimy o sobocie, bo to też chciałem powiedzieć.
Tottenham, z kim gra Tottenham?
<laughs> Nie wiem, jak przerobimy wszystko, ale ja mam trzy rzeczy na sobotę, więc ogólnie w sobotę Southampton z Manchesterem City to jest ciekawe i w tym meczu po prostu, co też nie jest pewne, oczywiście, że nie, ale za 1,57 wybrałem powyżej 2,5 gola, bo wiadomo znowu, że to jest ryzyko, wiemy, że City no, ostatnio bardzo dalekie jest od tego, żeby jakiś tam stabilnie prezentować swój jakiś tam poziom cały czas taki sam, ale znowu chodzi tutaj o City też, które tam no, musi coś zaskoczyć i wywalczyć, a dwa, że tu głównie chodzi o Southampton tak naprawdę, bo znowu ta drużyna jest w takim gazie, są na trzecim miejscu i znowu to, co z kolei pokazali na przykład w meczu z Arsenalem, gdzie okej, było 1-1, wydawałoby się, co takiego pokazali, ale oglądałem ten mecz, byłem w szoku, <laughs> naprawdę, inaczej tego nie umiem opisać.
No. No dawaj, dawaj. No.
To, jak Southampton wyglądał w tym meczu, no więc po prostu wiem, że w tym meczu City nie ma mowy o żadnych kompleksach Southampton, to na pewno.
No fajnie grali, dobrze to wyglądało. No.
Nie wiem, czy bym się odważył właśnie stawiać na City, bo City, tak jak mówię, nie jest na pewno jakieś stabilne, Ale też nie wiem, czy bym się odważył na Southampton, no bo to jednak jest dalej City właśnie.
No. Nie, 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 nie.
A to, że będą bramki, myślę, że to jest akurat możliwe, bo wręcz bardziej skłaniam się mimo wszystko ku wygranej City, bo uważam, że właśnie Southampton być może właśnie będzie ofiarą swojej pewności siebie, bo uważam, że Southampton zupełnie nie będzie mieć żadnych kompleksów, ruszy na nich pełną parą i po prostu nie mogę sobie wyobrazić, żeby tam nie padały z tego bramki.
Ja, no. A. Sukces. Aha. Nie, to nie. No to, a ile na to jest? Over 2,5.
1,57. 1,57.
No to też taki bezpieczny w sumie kurs. Uważam, że Southampton na pewno strzeli bramkę, ale na to, że oni strzelą, to jest, co?
Ale nie 3. <laughs> No, no, no.
To jest chyba niewiele.
No nie, ale że nie 3, no bo jak uważasz, że strzela, ale City nie strzeli, no to nie strzelą, no wiadomo, nie trzy.
Nie trzy, nie? Tak. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, ale to bardziej też przemawia przeze mnie sympatia do naszego polskiego obrońcy, nie?
No, no, no.
Do Bednarka. Chciałbym, żebyś pokazywał jak najlepiej, a zatrzymanie z takiego City to jest naprawdę fajny wyczyn. Wydaje mi się, że oni wyjdą zmotywowani na tyle, żeby powstrzymać, a City ma swoje problemy i tak nie strzelają tak tych bramek jak w poprzednich sezonach.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tutaj jest solidna obrona i solidna drużyna Southampton. U siebie znowu są kibice, wiesz, tych kibiców jest wciąż mniej, także każdy tam doping jest słyszalny, także może demotywować tych pracowników, kurwa, piłkarzy przyjezdnych, tak, jeszcze bardziej niż to było wcześniej, tak, przy takim, wiesz, jak była cały stadion, a do tego oni nie grali przez dłuższy czas z kibicami, także tutaj dużo przemawia za tym, że City po prostu sobie nie poradzi w tym meczu, ale więcej się z nim nagadałem niż w ogóle to warto, bo tak jak powiedziałem, zostawiam to w pizdu.
No. Mhm. <laughs> No. No, no, no. No, no. No. Mhm.
<laughs>
Nie, no to dobra, to powiem Ci tak, tylko że jeśli chodzi o kursy, ne? O kursy, że City nie strzeli, jeśli już ktoś z ciekawości w takim razie chciałby pójść twoim tokiem myślenia, bo ja nie uważam, że tak będzie.
No, ale możesz, no. Tak.
Nie uważam, że wygra, ale nie uważam, że nie strzeli, ale że nie strzeli City jest niezły kurs, bo jest 7-1. Że strzeli
<laughs> To nie, to...
Southampton jest 1,53, czyli też niezły, jeśli ktoś chce się pokusić o...
No. O, to w sumie to nie, to chyba sobie, znaczy tak jak powiedziałem, zostawiam ten swój ryzykowny bet, ale chyba jakbym się zastanawiał nad tym spotkaniem, bo to był drugi bet, na którym się zastanawiałem, czyli to po prostu, że Southampton strzeli bramkę, no.
Mhm. No to wiesz, no to szczerze mówiąc, no to jest taki, to jest dobry bet, który można polecić, no bo wiadomo, że z tych naszych wypocin, szczerze mówiąc,
Tak powiedziałem, że strzeli na pewno, nie? Ale już na przykład, już bardziej to bym postawił, niż że obydwie strzelą. O, bardziej to mi chodziło.
no z tych naszych tutaj wywodów i wypocin, myślę, że na pewno byłoby fajnie, żebyśmy coś polecali właśnie konkretnego, czyli w tamtym się powiedzmy, że jakoś tam zgodziliśmy co do też niektórych rzeczy.
Obydwie nie strzelą.
Tutaj, dobra, powiedzmy, że jeśli ktoś miałby coś z tego wyciągnąć, no bo tyle, żeśmy rzucamy kursami, różnymi pomysłami. To dobra, to Southampton, że strzeli, jest 1,53 i jest, uważamy, że jest to możliwa rzecz, bo w moim kuponie, gdzie było over 2,5, oczywiście, że zakładam, że Southampton też strzeli, no bo nie uważam, że City strzeli 3-0, po prostu nie wiem, kto wygra, dlatego stawiałem over 2,5, ale że Southampton strzeli, myślę, że bezpiecznie można zakładać, bo City ma problemy w obronie po prostu i choćby Manchester City zaczął ten mecz w najlepszym stylu możliwym, to wiemy też, że może być pewni, że się potem cofnie i zamuruje, bo oni tak zawsze prawie robią. Przy 2-0 możesz być pewien, że City będzie już tylko bronić. Ktoś się może nie zgodzić, ale tak jest.
No, w sumie tak.
Pep zawsze ich wysyła do tyłu przy tym. A że mają problemy w obronie, Southampton ich rozpracuje. Oni mają Ward Prowse, czy jak on tam ma. Przecież to jest w ogóle też sensacja.
Mhm.
Chyba sezonu.
Wystarczy jakiś faul przed polem karnym i on może wsadzić piłeczkę, wiesz, z rzutu wolnego, nie?
No. No.
Jak już mówimy o tym Ward-Prowsie, także dobra, w sumie tak.
No. No więc 1,53, że Southampton strzeli. Niezły kurs. No i dobra, i ostatni, który przygotowałem na sobotę może rzucę, bo jestem...
No i jeszcze raz sobota, tak?
Tak, cały czas jesteśmy na sobocie, no bo ja tylko na moim, no to ja tylko na sobotę się skupiłem.
Dobra.
Czyli to, co przygotowałem, jest moim zdaniem całkiem ciekawe i jest to mecz Everton-Arsenal i mój zakład po kursie 1,80 to jest to, że Arsenal strzeli w drugiej połowie i to wszystko, co mnie tutaj interesuje.
Bo ja mam z niedzieli.
I znowu tutaj wiadomo, można mnóstwo powodów znaleźć, czemu to się może nie wydarzyć, szczególnie patrząc na Arsenal, ale Arsenal po pierwsze, patrzyłem akurat tutaj typowo na statystyki tego sezonu oczywiście, tylko i wyłącznie. No i Arsenal strzela właśnie w drugiej połowie, zdecydowaną większość bramek strzela w drugiej połowie, tak było zresztą w ostatnim meczu, który oglądałem też chyba, jak się nie mylę.
Ale musisz przyznać, Jarek, że na tyle kolejek, co Arsenal rozegrał, to mało tych bramek ogólnie strzela.
I no mało, ale jest, ja się kieruję zawsze dwoma rzeczami, że Arsenal, są trzy rzeczy, które tutaj, ja jestem tego zakładu, u mnie osobiście moje przeświadczenie, tym bardziej, że postawiłem na to też, to jest najbardziej pewny z tych moich propozycji, bo po pierwsze Everton traci najwięcej bramek w drugiej połowie, po drugie Arsenal strzela najwięcej bramek w drugiej połowie i po trzecie, znowu myśląc sobie tak oczami wyobraźni, <laughs> widząc ten mecz, znowu w każdym scenariuszu, który rozpatrywałem, Arsenal strzela w drugiej połowie, bo czy Arsenal <laughs> rzeczywiście się przełamie w końcu i zacznie jakoś zmiażdży ten, nie wiem, Everton, może ktoś w to wierzy.
No.
No to taka drużyna, tak samo jak United, który tragicznie zaczął wczoraj mecz z Sheffield, ale się rozstrzelał i później co się dzieje, już właśnie już rozkręceni, już zdominowali mecz i strzelali jedną za drugą. Jeśli tak się stanie z Arsenalem, co tam życzę fanom Arsenalu, no to dobrze, to strzelą w drugiej połowie. Jeśli Everton ten mecz zacznie lepiej i zacznie wygrywać, to znowu jest ten sam praktycznie argument co City, że drużyna, która wygrywa, może wiadomo, trochę mniej, troszkę się tam cofnąć, trochę bardziej do tyłu i po prostu ta bramka z czegoś padnie i plus nie zapominajmy o słabej obronie Evertonu, bo to jest przecież najważniejsze z tego wszystkiego, więc uważam, że Everton pierwszą połowę bardziej będzie kontrolował.
Dawno nie gadaliśmy o Pickfordzie.
No myślę, że po prostu będzie bardziej kontrola Evertonu w pierwszej połowie. Nie wiem, jaki będzie wynik, ale w drugiej jest szansa, żeby Arsenal się przełamał i strzelił.
Ja tam,
No, więc tak to wygląda.
jakbym miał coś powiedzieć o tym meczu i zastanawiać się nad nim, to może bym nawet dał na czysto zwycięstwo Evertonu, no bo to wciąż jest drużyna moim zdaniem w tym sezonie lepsza nawet z tym kryzysem niż Arsenal, który jest w olbrzymim bałaganie teraz i nie mam nic do Artety, nie mam nic do Arsenalu, ale no tak dalej być nie może i gdzieś tam nawet może dla tego zespołu lepiej by było, gdyby ten trener się zmienił po tych świętach. Nie wiem, no może brakuje coś temu Artecie jeszcze, może doświadczenia, może coś, niech on pójdzie gdzieś do jakiegoś słabszego, tak jak Gerrard zrobił, nie, na przykład cofnął się, on ogólnie zaczął od Rangersów i dobrze mu idzie, niech sobie pójdzie do jakiejś innej, mniejszej ligi, może do hiszpańskiej, tak, jest Hiszpanem, niech tam trochę zdobędzie doświadczenia.
No. No dobra, ale nie ma na to typu. <laughs> Nie ma typu na to, gdzie on ma iść.
Nie? Na co?
Na to, gdzie on pójdzie.
Aha, dobra, mniejsza z tym.
Jeśli chodzi o...
Jakby co po prostu, jak im więcej będzie przegrywał, tym szybciej pójdzie w cholerę.
No.
Nie? I ja coś raczej, no.
Jeśli chodzi o ten twój typ, to chciałem powiedzieć tylko, ile to po prostu stoi, bo to był, zanim w ostatniej chwili zmieniłem właśnie na bramkę w drugiej połowie dla Arsenalu, moim typem była wygrana Evertonu i jest to wyższy też kurs oczywiście, bo to jest aż 2,45. I też uważam, że wszystko przemawia za wygraną Evertonu w tym meczu, oprócz znowu tego czynnika, który często nam komplikuje właśnie plany, czyli tego, że akurat Arsenal się odbije, coś tam akurat zaskoczy i tak dalej, więc w ostatniej chwili, no i właśnie trochę spanikowałem pod koniec, ale generalnie też no, na pewno wszystko przemawia za Evertonem, zresztą to widać tam właśnie w kursie się odzwierciedla i tak dalej, więc ktoś może sobie takie coś zaryzykować.
No bo prawo serii. Koniec prawo serii.
No, ja dalej będę obstawiał przy tym to, co powiedziałem, że ta bramka jedna, uważam, że są w stanie strzelić, tak naprawdę tylko w tym momencie chcę, żeby strzelili bramkę w tym meczu <laughs> i najlepiej w drugiej połowie, no to jest, no ale uważam, że to jest,
Nie. Jest to parę czynników, które muszą się spełnić.
no jest, no,
Przede wszystkim muszą strzelić bramkę, tak? To jest
to już jest coś, no właśnie.
rzadką sprawą w tym przypadku tej drużyny. I no muszą zrobić to w drugiej połowie, no.
No to jest właśnie to, że
To masz parę rzeczy, które muszą się spełnić, żeby wszedł kurs. No nieważne, ale Mamy podane kursy na to, jakby co, można się nad tym zastanawiać jak najbardziej.
no, No właśnie.
Ja chcę natomiast powiedzieć chyba na ostatnim meczu, który w ogóle wpadł mi w oko, to jest niedzielny mecz, to jest oczywiście jakby, że inaczej, United Leeds, uważam, że to będzie arcyciekawe wydarzenie w ogóle, nie?
Mhm. Tottenham. A, okej. Okay. <laughs> Nie, nie ruszam.
To będzie niesamowity mecz sezonu, jeżeli chodzi o Manchester United, moim zdaniem, tak?
No ale mów, no. Aha. No, no, no.
Co ja chciałem, mam dwa typy tak naprawdę, nie wiem, nad którym się zastanawiam, wydaje mi się, że jeden będzie wynikał z drugiego, to jest po prostu, że obydwie strzelą, tak, drużyny, no to raczej wydaje się logiczne, a przy okazji będzie powyżej 2,5 bramki, nawet mogę połączyć te dwa, chyba połączę te dwa zdarzenia, bo jest taka możliwość, że po prostu jeden zakład, że obydwie strzelą i do tego będzie powyżej 2,5 bramki, tak?
Mhm. No, w sumie tak, to jest dobre.
I nie wiem, musiałbyś, nie wiem, czy dasz radę znaleźć to na szybko, czy nie, ale
Mhm. Pokażesz to po prostu na ekranie, bo ja nie mam takiego właśnie, to jest problem. Obie strzelą, mogę powiedzieć teraz, to jest około 1,57.
a powiedz mi ile po prostu, że obydwie strzelą, no.
1,57, że obie strzelą.
Aha, a że będzie over 2,5?
No. A że będzie over 2,5 to jest 1,53.
A over 2,5? Ile?
No, więc 1,53 na to.
No to pewnie gdzieś koło dwójki będzie, ponad 2 będzie spokojnie na to, że obydwie strzelą i over 2,5. Nie wiem jeszcze co zrobię, ale rzeczywiście chyba pójdę w tą stronę, nie?
Takie. Mhm.
No bo jednak no obydwie drużyny, znaczy United ma świetną siłę ognia, tak, i środek, tak, gorzej z obroną, czyli jedno i drugie mi pasuje w tym zakładzie, tak, no bo są w stanie strzelić bramkę i są w stanie tą bramkę stracić, tak, a Leeds jest świetnie poukładaną drużyną, tak, mimo tego, że ci zawodnicy może jakościowo są gorsi niż United, może inaczej, mniej wyceniani albo mniej jakościowi ogólnie, ale nie wcale nie znaczy, że gorsi, tak?
Mhm.
No to jest drużyna na tyle fajnie poukładana i ci zawodnicy są równi przede wszystkim, tam nie ma nikogo, który by się wywyższał, oni grają tak samo, równo, to jest charakterystyka tej drużyny, no i przez i chyba to, że są tak zgrani i wydaje mi się, że to może sprawić, że po prostu zrobią parę fajnych akcji i mogą też ukuć United, a no umówmy się, łatwo w tym sezonie jest to zrobić dla drużyn.
Mhm. No łatwo, łatwo. United prawie nigdy czystego konta nie zachowuje. Myślę, że tak, że jest to dużo, wielce możliwe. Ja tego meczu nie ruszałem, bo na pewno nie chciałem tutaj myśleć w ogóle o tym, kto wygra, bo to jest wielka zagadka i po prostu się boję jako fan United tego meczu niesamowicie, bo Leeds naprawdę czasami potrafi pokazać najwyższą klasę i tak było w ostatnim właśnie ich meczu chociażby.
5-2 wygranym z Newcastle, więc <laughs> boję się tej drużyny jako fan United, ale to, że na przykład, że obie strzelą, myślę, że to jest całkiem rzeczywiście, tak jak mówisz, możliwe. Trochę się też boję, bo Leeds też jest, tak jak powiedziałeś, jest bardzo poukładaną drużyną i to też się tyczy obrony, więc a United ma troszkę problem właśnie z solidnymi obronami, ale kurwa mać, jebany pies.
<laughs> Dobra.
Ale ten, <laughs> zapomniałem, o czym mówiłem, ale no w każdym razie nie wiem, czy
Że ma problem z dobrymi obrońcami. No.
tak, czy United po prostu złamie tą obronę Leeds, ale myślę, że powinni, no znowu, obie drużyny są po mega ciekawych i mega fajnych meczach, więc United też swoje, Manchester United pokazał swoje w ostatnim meczu.
Ale też trzeba, Jarek, pamiętać, że nasze prawo serii też musi zacząć obowiązywać w przypadku każdej z drużyn, tak samo United, no kiedyś musi wygrać u siebie, a żeby wygrać, musi strzelić bramkę, tak?
No. Tak. No powiedzmy, że no jest to ciekawe na pewno. Obie strzelą i to, że powyżej 2,5 nawet byłbym skłonny, no jeszcze bardziej to właśnie byłbym skłonny stawiać to jakoś taki pewniak, jeśli wybierać, to bym pewnie, jakbym miał wybrać jedną z tych wariantów, to bym wybrał, że powyżej 2,5. Ale to też jest ciekawe, że obie strzelą i powyżej 2,5, więc myślę, że nie wiem, tak jak mówiliśmy, to są propozycje, przelecieliśmy po prostu naszym zdaniem najciekawsze mecze tego, może tego weekendu i to są tylko jakby luźne propozycje, że coś z tego wybierać sami, nic konkretnie nie wrzucamy na kupon, nie będziemy wszystkiego tego wrzucać na kupon, bo po prostu to jest wtedy wiadomo, że zmniejsza prawdopodobieństwo sukcesu.
No właśnie. No.
A jeszcze będziemy myśleć, ostatni może tylko dorzucę ciekawostkę, jeśli ktoś chce przeanalizować, bo powiedziałem, że najciekawsze mecze weekendu, a nie wspomniałem na przykład o meczu Leicester-Tottenham, no to trochę niesprawiedliwe w ogóle określenie, <laughs> że to nie jest, bo to jest ciekawy mecz i jedynie znowu ból głowy, zupełnie nie wiem, kto tam wygra, zupełnie nie wiem, ile będzie bramek.
A, właśnie.
Jedyne, co rozpatrywałem przez jakiś czas i może warto się przyjrzeć, to jest Tottenham i znowu kiedy strzeli, bo Tottenham strzela z kolei większość bramek i znowu dość mocną, zdecydowaną większość w pierwszej połowie, a Leicester dość mocną, zdecydowaną większość bramek wtedy właśnie wpuszcza, więc myślę, że jest na to szansa, ale jest niezły kurs, bo jest 1,85, ale daleko mi od jakiejś pewności, że to się wydarzy, bo z kolei myślę, że Leicester bardzo zachowawczo podejdzie do tego meczu, bo teraz Tottenham zaczął w końcu znowu budzić szacunek.
W pierwszej połowie.
Myślę, że Leicester będzie bardzo skupiony na obronie, więc nie wiem, to już zależy.
A powiedz mi, Leicester znowu gra u siebie, tak?
Czekaj, sprawdzę. Nie. Teraz grają w Londynie, na stadionie Tottenhamu właśnie, więc Tottenham grał u siebie, no, czyli kibice też będą, bo tam.
Aha. Ja chyba tutaj będę stawiał, że Tottenham wygra z Leicester. Po tym, co Leicester pokazało w zeszłej kolejce z Evertonem,
Mhm.
Raczej to nie było nic ciekawego moim zdaniem. Everton okej, zagrał fajnie, ale moim zdaniem postawą z wcześniejszych tygodni zasłużył sobie na wygraną,
Mhm.
a wygrał jednak z Leicester. Wydaje mi się, że Leicester coś też tam ma dziś swoje problemy. Niby wychodzi z dołka, niby cały czas wpada, ale to wciąż nie jest to chyba dlaczego kibice by tego zespołu chcieli.
Kurs na Tottenham jest dobry. No.
A Tottenham przegrywając właśnie z lidera, z Liverpoolem, będzie podjuszony też, nie?
No właśnie.
A wiadomo, że Mourinho, jeżeli tam uważał, że popełni jakiś błąd z Liverpoolem, to na pewno nie popełni tego samego błędu z Leicester, także tutaj wydaje mi się, że spokojnie Tottenham powinien zwyciężyć z Leicester, jeżeli chodzi o to spotkanie.
No tak. No mówię, kurs jest dobry, bo jest ponad 2 do 1 jest na wygraną Tottenhamu u siebie, czyli w sumie też taki aż tylko się cieszyć, no bo jednak jest to zdecydowany faworyt.
Ile jest na to?
Myślę też, skłaniam się zdecydowanie za wygraną Tottenhamu, więc może nawet, szczerze mówiąc, jakbym miał wybierać i teraz polecić jeden jakiś bet na to, to chyba też bym wybrał po prostu wygraną Tottenhamu niż to, że strzeli akurat w pierwszej połowie, bo tego nie wiemy, a ciężko mi sobie wyobrazić znowu Leicester, które jakoś Tottenham jest w stanie zmiażdżyć.
Bardziej wyobrażam sobie, że Leicester przegrywa drugi mecz rzędu niż Tottenham, niż przede wszystkim Mourinho przegrywa drugi mecz rzędu. To się nie zdarza Mourinho za mocno, nie?
No to właśnie chodzi mocno o tego Mourinho.
No.
Tak jak powiedziałeś, to mocno chodzi o trenera i nie, mówię, można Mourinho lubić, można nie lubić, można mówić, co się o nim chce, ale to jest jeden z najlepszych trenerów w historii i dla mnie i po prostu nie wyobrażam sobie z kolei, żeby właśnie trener Brendan Rodgers, który jest dobry, ale <laughs> po prostu nie uważam, że to jest ten sam poziom, nie uważam, że jest w stanie coś takiego zrobić, na co Mourinho by nie odpowiedział. Jeśli Leicester nawet zacznie i oczywiście Jamie Vardy z jakiejś szybkiej kontry rozpocznie, otworzy wynik spotkania, to Tottenham będzie miał 80 minut na to, czy tam ileś 90, żeby odpowiedzieć i wiem, że to zrobi, więc myślę, że Tottenham za 2 do 1 kurs warto stawiać na Tottenham, więc no.
Kurde, wiesz, dałeś mi trochę do myślenia też tymi swoimi spotkaniami, kursami. Ogólnie się trochę tego nazbierało. Nie wiem, czy będę tego to zbierał na koniec w kupę, żeby zrobić z tego jakiś kupon i pokazać na filmie, ale na pewno gdzieś tam w międzyczasie, jak rozmawiałem o tym, to powrzucam chyba po prostu te mecze pojedyncze z kursami, tak żeby się mieli też to uporządkowane trochę.
Możesz wrzucić coś takiego, że teraz jak rozmawiamy, teraz możesz wrzucać, <laughs> czyli jeśli ktoś to ogląda, to już może to widzi, chyba że Tomkowi się nie spodobał mój pomysł, jakieś właśnie takie sklejone kupony z tych naszych propozycji, które powiedzmy, że się w miarę zgodziliśmy, no.
O, to też może być, no. Ale to musiałbym spokojnie jeszcze
I tak dla ciekawości. Mhm.
obejrzeć, wiadomo, jak będę sklejał.
No to co? To miał być AtoSzrot, <laughs> także, ale stwierdziliśmy, że pogadamy na luźno, no bo w sumie no, nie gadaliśmy o tym wcześniej, także to, co było teraz, to tak widzicie, to jest takie nasze od kuchni tak naprawdę, tak jak powiedział Jarek.
<laughs>
No, mam nadzieję, że się wam spodoba.
Wybierzcie sobie coś i <laughs> no, macie do wyboru, do koloru.
W każdym bądź razie, no, wybierzcie sobie co chcecie, tak, na zakończenie, co zwykle, zagrajcie, grajcie odpowiedzialnie, żeby wszystko było zielone.
No,
Tobie, Jarek, życzę, żeby ci twoje kursy weszły, twoje typy i żeby wszystko było ok.
właśnie.
Sobie również tego życzę. Też możesz mi pożyczyć z uprzejmości.
No życzę ci, po tej dyskusji ja już się boję teraz z kolei mojego, bo patrzę na mój kupon, który już został obstawiony i po naszej dyskusji zacząłem się bać o te niektóre mecze, ale mój kupon jest po kursie 4,24, no te trzy mecze sobotnie, które wspomniałem, no ale się trochę boję.
<laughs> Prześlij mi screena, to tylko też zamieszczę na tym.
No, dobra.
Zamieszczę go w tym momencie na filmie, tylko mi go prześlij.
<laughs> No, dobra.
No, dobra, dzięki w takim razie za dyskusję i co? I do następnego.
No,
Następna w ogóle, no następna kolejka będzie w tygodniu, także chyba też się dzwonimy, co?
znowu, no właśnie, dobra. No to na razie i życzę powodzenia wszystkim.
Dzwonię. Trzymaj się, pozdro, ja.
Dobra. No, patrz, kurwa, trochę to trwało, ale nie wiem, zobaczymy, wiesz.
No, hej.
Lepiej, zawsze coś jest, że coś...
<laughs> Wiesz co tam chyba, ja tam wiesz co, trochę poucinam, bo na przykład chyba niepotrzebnie gadałem o tym.
Czekaj.